Jazda! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Tym go nie pokonamy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Tym go nie pokonamy. Jednego mniej. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. To musiał poczuć. Dorwaliśmy go. To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Jednego mniej. Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Dostał, ale nawet go nie zarysował. Dorwaliśmy go. To musiał poczuć. Wykończyliśmy go.